Witajcie kochani! Spróbujmy wspólnie rozwiązać przykładowy sprawdzian z działań pisemnych dla klasy czwartej. Zaczynamy! Pierwsze zadanie. Wykonaj obliczenia sposobem pisemnym. No, to jest bardzo proste zadanie. Większość z Was chyba już naprawdę umie to obliczyć, ale spróbujmy wykonać to wspólnie. Podpisujemy oczywiście cyferkę pod cyferką i dodajemy z góry na dół. osiem plus jeden to dziewięć, trzy plus pięć no to osiem i dwa plus cztery no to sześć. Koniec! Spróbujmy przykład drugi. Znowu musimy uważać, żeby podpisać cyferka pod cyferką i oczywiście możemy po, przy podpisywaniu podpisywać drugą liczbę od końca, żeby wiadomo było, która cyferka pod którą i żeby każda miała swojego kompana i żebyśmy jakoś dwóch pod, jednej, pod jedną nie zapisali. Dodajemy z góry na dół. sześć plus dwa no to osiem, pięć plus siedem no to dwanaście, jeden dalej. jeden plus cztery no to pięć, plus pięć no to dziesięć, zero i jeden dalej. jeden dodać dwa no to trzy plus cztery no to siedem i jeden plus dwa no to trzy. Koniec pierwszego zadania. Jedźmy do kolejnego. W kolejnym musimy odjąć sposobem pisemnym. No, troszeczkę już gorzej, ale też jeszcze łatwo. Podpisujemy pierwszą liczbę i oczywiście znowu z góry na dół cyferka pod cyferką podpisujemy kolejną. I odejmujemy z góry na dół. siedem odjąć pięć, no to dwa. cztery odjąć trzy, no to jeden. sześć odjąć dwa, no to cztery. osiem odjąć sześć, no to dwa. Koniec. Spróbujmy drugi przykład. jeden, zero, siedem, pięć, odjąć osiem, sześć i tu osiem. I odejmujemy z góry na dół. Zaczynamy. pięć odjąć osiem, no nie da rady. Idziemy do sąsiada, a tam siódemeczka. Pożyczamy jeden. Mamy tu piętnaście, a sąsiadowi zostaje sześć. piętnaście odjąć osiem, no to siedem. sześć odjąć sześć, no to zero. zero odjąć osiem, o rajusiu, smutne zero, nie idzie. Idziemy do sąsiada, pożyczamy, sąsiad dostaje zero, a my dostajemy dziesiątkę. No i już wesolutka dziesiąteczka odejmuje ósemeczka i mamy dwa, a tu oczywiście już nic. I mamy wynik dwieście siedem. No okej. I ostatni przykład, dwa tysiące trzy odjąć sto czternaście. Oczywiście znowu podpisujemy cyferka pod cyferką i odejmujemy z góry na dół. trzy odjąć cztery. No nie, no nie da rady. Idziemy do sąsiada, a tam co? A tam smutne zero. Więc smutne zero idzie do sąsiada i tam znowu smutne zero, więc smutne zero kolejne udaje się do sąsiada, a tam co? A tam dwójka. Wow, no to pożyczamy sobie nawzajem, tu dziesiąteczka pożycza później kolejnemu smutnemu zeru, żeby stała się wesolutką dziesiąteczką. No i znowu dziewięć, cyk i trzynaście.
No i możemy już spokojnie sobie odjąć. trzynaście odjąć cztery, no to dziewięć, dziewięć odjąć jeden, no to osiem, dziewięć odjąć jeden, no to znowu osiem i jedyneczka. I mamy wynik. Okej, no to lećmy dalej. O, i tu musimy sobie pomnożyć. No to spróbujmy wymnożyć. Najpierw musimy podpisać. I słuchajcie, kiedy zero wystąpi na końcu, zrobimy taki trik. Mam nadzieję, że w szkole już się uczyliście, że te zera mogą być przesunięte na koniec. Robimy taki sobie murek, cyk, i te zero nam po prostu spada, a my wykonujemy mnożenie tylko przez trzy. Trójeczka musi wymnożyć się przez każdą z tych liczb. I mamy wynik dwanaście tysięcy czterysta osiemdziesiąt. Koniec. Jedźmy dalej. Kolejny przykład. I tu tak samo. pięć tysięcy siedemset piszemy, oddzielamy zera naszym mureczkiem, wpisujemy pod siódemką szóstkę, a zero idzie za murek. I wykonujemy mnożenie, ale na początek spisujemy te wszystkie zera za murkiem. Są to trzy zera, więc należy spisać trzy zera i wykonać mnożenie przez sześć, czyli sześć razy siedem, czterdzieści dwa, dwa, cztery dalej. sześć razy pięć, trzydzieści i plus cztery, trzydzieści cztery. I mamy wynik trzysta czterdzieści dwa tysiące. No dobra, to też nie było takie złe. Pamiętajcie, te zera za murkiem mogą być tylko wtedy, kiedy na końcu są zera, a nie w środku. Pamiętajcie, to są zera występujące na końcu. No dobra, kolejne przykłady. Mnożenie przez wielocyfrowe. No dobra, no to spróbujmy. pięćdziesiąt dziewięć razy jedenaście. No i słuchajcie, tu, żeby wykonać mnożenie, na pewno już wiecie. Najpierw mnożę przez jedynkę i to wszystko podpisuję tutaj pod moją jedyneczką. No to lecimy. jeden razy dziewięć, no to dziewięć i jeden razy pięć, no to pięć. Teraz musimy wykonać mnożenie przez tą naszą drugą jedyneczkę i musimy zacząć pisać od tego miejsca w tą stronę. Dlatego tak mówimy, że tu robimy taki schodek. jeden razy dziewięć, no to dziewięć i jeden razy pięć, no to pięć. I oczywiście dodajemy z góry na dół te dwa nasze wyniki. dziewięć plus nic, no to dziewięć. pięć plus dziewięć to czternaście, jeden dalej. jeden plus pięć, no to sześć. I mamy wynik sześćset czterdzieści dziewięć. Spróbujmy wykonać to samo z kolejnym przykładem. dwieście osiemdziesiąt cztery razy siedemnaście.
Ok, no to sobie pokolorujmy. Zobaczmy. Najpierw przez siódemkę zacznę pisać tutaj, a później robię ten schodek, syk. I mamy mnożenie przez jedyneczkę i zaczynam pisać pod jedyneczką w tą stronę. No dobra, no to zaczynamy. siedem razy cztery, dwadzieścia osiem, dwa dalej. siedem razy osiem, pięćdziesiąt sześć, plus dwa, pięćdziesiąt osiem i pięć dalej. siedem razy dwa to czternaście, czternaście plus pięć, no to dziewiętnaście. I oczywiście musimy teraz pomnożyć przez jeden. jeden razy cztery, no to cztery. jeden razy osiem, no to osiem i jeden razy dwa, no to dwa. Te liczby, które były tutaj, możecie sobie na przykład skreślać, żeby Wam się nie myliło. No ale dobra, mamy już dwa wyniki, więc te wyniki dodajemy z góry na dół. osiem plus nic, czyli po prostu osiem. osiem plus cztery, dwanaście, jeden dalej. jeden plus dziewięć to dziesięć, plus osiem to osiemnaście, jeden dalej. jeden plus jeden, no to dwa, plus dwa, no to cztery. I wynikiem mamy cztery tysiące osiemset dwadzieścia osiem. Ok, pokonaliśmy czwarte zadanie. Zobaczmy, co kryje piąte. Wykonaj obliczenia sposobem pisemnym. O, i tu dzielenie. No cóż, no to dzielimy. Przepiszmy sobie jeszcze raz ten przykład i zacznijmy dzielenie. W trójce zmieści się siódemka. No nie, więc prosimy kumpla o pomoc, czyli dziewiątkę i mamy trzydzieści dziewięć. Ile siódemek zmieści się w trzydziestu dziewięciu? No myślę, że wiecie, że pięć. pięć razy siedem to trzydzieści pięć. I oczywiście odejmujemy dziewięć, odjąć pięć to cztery, no i tutaj trójka, no to nic. Spada kolejna cyferka, czyli dwójka. W czterdziestu dwóch siódemka mieści się sześć razy. sześć razy siedem, czterdzieści dwa. Ok, koniec dzielenia, nie mamy reszty. No to zobaczmy kolejny przykład, czy też okaże się taki prosty. dziewięć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt dwa dzielimy na osiem. No to zaczynamy. dziewięć na osiem, no to jeden. jeden razy osiem, no to osiem. Odjąć jeden. Spada kolejna cyferka, siódemka. siedemnaście. Ile ósemek w siedemnastce? No chyba każdy się domyśla, że dwie. dwa razy osiem to szesnaście. Odejmujemy jeden. Spada kolejna cyferka, czyli dziewiątka. W dziewiętnastce tych ósemek znowu zmieszczą się tylko dwie. dwa razy osiem to szesnaście. Odejmujemy trzy i spada kolejna cyferka, czyli dwa. W trzydziestu dwóch ósemka zmieści się dokładnie cztery razy. cztery razy osiem to trzydzieści dwa i w ten sposób kończymy dzielenie bez reszty.
Okej, no to zobaczmy. Słuchajcie, zadanie numer sześć, zadanie tekstowe. Pan Kowalski zarabia miesięcznie dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt pięć złotych. Ile pieniędzy zarobił przez pół roku? No właśnie, słuchajcie, pół roku. Ile to miesięcy? miesięcy? No myślę, że wiecie, że to jest sześć miesięcy. Jeżeli to jest sześć miesięcy, a pan Kowalski każdego jednego miesiąca zarabia dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt pięć złotych, to wszyscy chyba się domyślamy, że trzeba tą kwotę, tą jego wypłatę pomnożyć razy sześć i wtedy przekonamy się, ile pieniędzy zarobi przez pół roku. No dobra, no to zaczynamy. sześć razy pięć to trzydzieści, trzy dalej. sześć razy dziewięć, no to pięćdziesiąt cztery, plus trzy, pięćdziesiąt siedem i pięć dalej. sześć razy siedem to czterdzieści dwa i plus pięć, czterdzieści siedem i cztery dalej. sześć razy dwa to dwanaście i plus cztery to szesnaście. I w ten sposób uzyskaliśmy, że pan Kowalski zarobi przez pół roku szesnaście tysięcy siedemset siedemdziesiąt złotych. No fajna kasa, gdyby oczywiście tego nie wydawał, ale pewnie wyda. No dobra, napiszmy odpowiedź. No dobrze, mamy już odpowiedź, więc to jest komplet. Bardzo proste, myślę, że zadanie, więc zobaczmy, co kryje kolejne. Zadanie numer siedem. Państwo Kowalscy kupili na raty pralkę za tysiąc sto pięćdziesiąt złotych i lodówkę za tysiąc siedemset sześćdziesiąt złotych. Łączną kwotę za te zakupy rozłożono im na sześć równych rat. Ile wynosiła jedna rata? No właśnie, więc musimy się przekonać, ile razem zapłacili za pralkę i lodówkę. Żeby to zrobić, musimy te dwie liczby do siebie po prostu dodać. tysiąc sto pięćdziesiąt dodajemy do tysiąc siedemset sześćdziesiąt. Otrzymujemy z góry na dół zero plus zero, no to zero, pięć plus sześć, jedenaście, jeden dalej, jeden plus jeden to dwa, dwa plus siedem to dziewięć i jeden plus jeden to dwa. Czyli mamy kwotę dwa tysiące dziewięćset dziesięć i tu jest napisane w treści zadania, że rozkładamy na sześć równych rat. Rata, czyli to, co będziemy płacili pewnie co miesiąc, tak? No bo przeważnie raty płaci się co miesiąc. Więc rozdzielamy tą kwotę na sześć, żeby się przekonać, ile wyniesie jedna rata. No to pisemnie dzielimy. W dwójce nie mieści się szóstka, więc bierzemy kumpla dziewiątkę i pytamy się o dwadzieścia dziewięć. Ile w dwudziestu dziewięciu zmieści się nam szóstek? Hmm, no i to chwila zastanowienia. Myślę, że każdy już wie, że no tylko cztery. cztery razy sześć to dwadzieścia cztery. Odejmujemy. dziewięć odjąć cztery to pięć, dwa odjąć dwa no to nic. Spada nam jedyneczka.
W pięćdziesięciu jeden szóstek, hmm, chwila zastanowienia, myślę, że wiecie, osiem. osiem razy sześć to czterdzieści osiem. Odejmujemy. Od jedynki nie da rady, więc tu szybka pożyczka, ciach, mach i od jedenastu odjąć osiem, to jest, wiemy, że to jest trzy. I cztery odjąć cztery znowu nic. Spada nam ostatnia tutaj cyfereczka, która jest zerem. I w trzydziestu szóstek mieści się dokładnie, idealnie pięć. No to pięć razy sześć to trzydzieści, kończymy dzielenie. Słuchajcie, no to to jest nasza rata, tak? To wynik naszego dzielenia czterysta osiemdziesiąt pięć złotych to jest nasza miesięczna rata, więc piszemy odpowiedź. Po napisaniu odpowiedzi kończymy zadanie i jedziemy do kolejnego. Ósme zadanie. Pewną liczbę zmniejszono najpierw osiem razy, potem cztery razy, a następnie wynik zmniejszono o dwieście sześćdziesiąt pięć i otrzymano sześćset siedemdziesiąt dwa. Co to była za liczba? Słuchajcie, to jest zadanie raczek. Kiedyś już na kanale o takim zadaniu mówiłam, więc to zadanie należy rozwiązać od końca. Zobaczcie, na końcu pojawia się liczba sześćset siedemdziesiąt dwa. I wcześniej, żeby tą liczbę uzyskać, zmniejszono pewną liczbę, zmniejszono o dwieście sześćdziesiąt pięć. Tu, gdzie wystąpiła literka O i mowa jest o zmniejszaniu, czyli tu dokonano odejmowania. Więc jeżeli mamy zrobić działanie jak raczek do tyłu, odwrotnie, to musimy teraz dodać tą liczbę do naszego wyniku, czyli plus dwieście sześćdziesiąt pięć. dwa plus pięć, siedem. siedem plus sześć, trzynaście, jeden dalej. sześć plus dwa to osiem i jeden to dziewięć. Otrzymaliśmy wynik dziewięćset trzydzieści siedem. I teraz jedźmy dalej. Tą liczbę dziewięćset trzydzieści siedem, nasz wynik, musimy teraz coś z nią zrobić. Znowu zobaczmy, co wcześniej zrobiono z nią. Uwaga, zmniejszono. I tutaj, uwaga, cztery razy, bo idziemy od tyłu. Więc jeżeli coś zmniejszamy ileś razy, to znaczy, że tu było użyte, słuchajcie, dzielenie przez cztery. Ale że to jest raczek, to musimy wykonać odwrotnie. Czyli jak tutaj nam podzielili, to my musimy teraz pomnożyć razy cztery. No i zobaczmy, co uzyskamy za wynik. cztery razy siedem to dwadzieścia osiem, dwa dalej. cztery razy trzy to dwanaście plus dwa, czternaście, jeden dalej. cztery razy dziewięć, trzydzieści sześć, jeden, trzydzieści siedem.
Otrzymaliśmy wynik trzy tysiące siedemset czterdzieści osiem. No i musimy jechać, słuchajcie, dalej. I co oni zrobili kolejno? osiem razy coś zrobili, co? No znowu zmniejszyli. Czyli zobaczcie, tutaj jako pierwsze działanie było dzielenie przez osiem, czyli my jako raczek musimy cofnąć się i musimy to oczywiście pomnożyć razy osiem. Ten nasz wynik, który otrzymaliśmy z tego naszego mnożenia przez cztery. No to znowu jedziemy pisemnie. osiem razy osiem, sześćdziesiąt cztery, cztery, sześć dalej. osiem razy cztery, trzydzieści dwa, plus sześć, trzydzieści osiem i trzy dalej. osiem razy siedem, pięćdziesiąt sześć, plus trzy, pięćdziesiąt dziewięć, dziewięć piszę, pięć dalej. I osiem razy trzy to jest dwadzieścia cztery, plus pięć, dwadzieścia dziewięć. No i moi drodzy, co to była za liczba? No nasza liczba na samym początku to jest dwadzieścia dziewięć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt cztery. To była właśnie ta nasza poszukiwana liczba. Ale zróbmy sprawdzenie i zobaczmy, czy rzeczywiście to jest dobra odpowiedź. Po wykonaniu sprawdzenia okazało się, że uzyskaliśmy dokładnie sześćset siedemdziesiąt dwa. Zobaczcie, jeszcze raz możemy przeanalizować. Jeżeli najpierw zmniejszono tą naszą liczbę, czyli ten nasz wynik, który tutaj sobie możemy podkreślić na żółto, dwadzieścia dziewięć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt cztery, najpierw zmniejszono osiem razy, czyli zobaczcie, tutaj jest zmniejszenie osiem razy, utrzym-, otrzymano wynik trzy tysiące siedemset czterdzieści osiem, później zmniejszono cztery razy, otrzymano dziewięćset trzydzieści siedem i na końcu, tutaj też żółta, ale no dobra, wynik zmniejszono o dwieście sześćdziesiąt pięć i otrzymano tą liczbę, która była na samiutkim początku, czyli naszą liczbę sześćset siedemdziesiąt dwa, którą tutaj rozważaliśmy. O, i ona tutaj na końcu. Więc możemy spokojnie teraz napisać odpowiedź. Napisana odpowiedź kończy nam oczywiście zadanie. I moi drodzy, na koniec prezent. Macie tutaj do wykonania oczywiście drugą grupę. No myślę, że już potraficie rozwiązać tego typu zadania, więc do przećwiczenia po prostu inne przykłady, wzorując się na tym, co pokazałam wcześniej. A ja tymczasem bardzo serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Oczywiście życzę samych piątek i szóstek na sprawdzianach i do usłyszenia już niedługo. Do widzenia!